Cześć moi kochani, witam Was ciepło na medytacji pozytywnych afirmacji. Medytacji, która nastawi nasze myśli na dobre tory, na wdzięczność i docenienie tego, co już mamy, na obfitość i miłość, na dobre chwile i dobre uczucia. Korzystaj z niej jak najczęściej. Zanim w pełni zaczniemy, znajdź sobie cichą przestrzeń, miejsce spokojne i bezpieczne, w którym nikt i nic nie będzie Ci przeszkadzać. Ułóż się tutaj wygodnie. Możesz siedzieć bądź leżeć, tak jak poczujesz. Weź spokojny wdech i na wydechu delikatnie zamknij oczy. Afirmacje. Słowa, którymi wypełnione są nasze dni. Słowa, na które często nie zwracamy uwagi, a które odgrywają bardzo ważną rolę w naszym życiu. I dzisiaj się nimi zajmiemy. Na dobry początek weźmy wspólnie kilka kojących, spokojnych oddechów. Wdech i wydech. Wdech spokojny, długi i wydech luźny, swobodny. Wdech, spokój. Wydech, rozluźnienie. I jeszcze wdech. Wypełnia mnie spokój. I wydech, rozluźniam się. I ostatni wdech, spokój. I wydech, rozluźnienie.
Poczuj, jak Twoje ciało podąża za rytmem Twojego oddechu, jak się wycisza i uspokaja, jak się rozluźnia i dzięki temu Ty również możesz się rozluźnić i odetchnąć. Poczuj, jak spokojny oddech płynie przez całe Twoje ciało, jak wypełnia spokojem każdą komórkę Twojego ciała. Poczuj, jak rozluźniasz się jeszcze bardziej. Afirmacje to pozytywne zdania, które pomagają nam zbudować solidne, wspierające nas przekonania i jednocześnie zastąpić nimi stare myśli i przekonania, takie, które nam nie służą. Dzisiaj przedstawię Ci 11 afirmacji dotyczących różnych obszarów Twojego życia. Wypowiem je powoli i dam Ci czas, abyś powtórzył i powtórzyła je po mnie w myślach lub na głos, tak jak poczujesz. Oddychaj spokojnie przez cały czas i pozwól sobie na wszystko, co przyjdzie. Wszystko jest tak, jak ma być. Spokojny wdech i wydech. Zachowuję spokój bez względu na to, co dzieje się dookoła. Wybieram wdzięczność i cieszę się z małych, drobnych rzeczy. Zasługuję na miłość, szczęście i dobro.
Jestem kochana, jestem kochany i potrafię kochać całym sercem. Prowadzi mnie odwaga i intuicja. Wybieram pozytywne, wspierające mnie myśli. Lubię siebie i doceniam swoje ciało każdego dnia. Tworzę własne szczęście, a każdy dzień jest do tego wspaniałą okazją. W moim życiu panuje obfitość. Mam więcej, aniżeli potrzebuję. Wszystko, co dzieje się teraz, dzieje się po coś i wydarza się dla mnie. Mam wsparcie całego wszechświata. I masz też moje wsparcie. Spokojny wdech i spokojny wydech. Jest dobrze i będzie jeszcze lepiej. Powtarzaj te 11 afirmacji często, najlepiej każdego dnia, przez kolejny miesiąc. Jesteś na dobrej drodze, a ja jestem przy tobie i trzymam cię za rękę. Dziękuję ci za dzisiaj i przytulam cię czule. Do usłyszenia.